Okej, cześć, siema, elo, to jest drugi odcinek z Movie Star Planet. Y I od razu napiszę, że nagrywam, bo to jest taka tradycja. Y y nagrywam o siedemnastej pięćdziesiąt, zaraz będzie pięćdziesiąt. Mm, czekajcie. O, teraz jest dobry ekran. I po pierwsze, po pierwsze go odblokowałam, bo, bo tak. Yy, powiedział, że nie będzie mi już spamił. Więc to jest już jakieś takie wow, nie będziesz mi spamił. Po drugie, boli mnie ucho i po trzecie mam już dwadzieścia tysięcy z fejma i z autografów, więc dziękuję bardzo osobom, które mi dawały autografy. E, tak, zmieniłam e, swój look, nie, nie jestem wielkanocny. Nie wszyscy tutaj się tak przebierają, więc ja mówię, a po co ja mam się przebierać? E, mm, dobra, mogę ci dać grafa. Dobra, przestań mi spamić. Dobrze, że mi się też fame te, z tego zbiera. I możemy sobie wejść na moje drugie konto, bo czemu by nie. Yy, nikt tutaj znowu nie będzie pisał. Super, świetnie. Boże. O to mi właśnie chodziło, żeby go zablokować. Ja cię zaraz znowu zablokuję. Mhm. Y, konto mi się ładuje. Dzisiaj już byłam, nie wiem, z godzinę temu na tamtym koncie. Y, pomagajcie czerwonej pani, serduszko, wykrzyknik. Mm, znaną również na YouTubie jako X-Pantera. Y, ma live'a. Nie, Boże, co ja gadam. Y, wbiła level. No. Nie. sto pięćdziesiąt siedem tysięcy jej brakuje. Jezus, co ja gadam. Yy, kupiłam te włosy.
A nigdy ich nie miałam. Zawsze chciałam. Mm, tutaj też mogę napisać, że nagrywam. Że... Ciekawe, który ty masz level. Jezu, jedenasty. Przyjmujesz od dziesiątego. Dobra, nie będzie, bo będzie, że hejtuję. O Boże. Jesteś gościem. Ja go zaraz zablokuję, uwierzcie mi. O, od razu mogę pozdrowić Kostkę trzysta dziewięćdziesiąt pięć, która chyba nie wie, że nagrywam, ale co tam. Yy, włączyłam jakąś piosenkę tutaj do tła. Yy, myślę, że będzie mnie dobrze słychać. Mhm. Słabo mi piszą coś na Instagramie. Aha. Dobra, ktoś mi zrobił spam. Yy, dobra, nieważne. Yy, dwieście osiemdziesiąt sześć tysięcy, no. Możecie mi tutaj dawać jeszcze grafy, jakbyście chcieli. Yy, nie, wiecie co, ja go bloknę znowu, bo tak się nie da żyć. On jest jakiś chory na głowę i... No po prostu. Yy, pff. Zablokuj. Tak, na drugim koncie też go muszę zbanować. Bo czemu nie? Bo będzie mi znowu spamił też. Ok, musiałam zrobić przerwę i Tak. Sama do siebie napisałam hej, żeby mieć fame. No.
Darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping.
No i się wydało, że nie mam przyjaciół. Jak będziecie jakieś głosy w tle słyszeć, to ptaki, bo mam otwarte okno, bo jest mega ciepło. No. Mhm. <laughs> Nie, nie mam przyjaciół. Za pięć dni będą dopiero. Mm, dobra, mogę ci dać grafa. Mogę ci je wspomóc w pewien sposób. Yy. A, no, przepraszam. Yy. Mm. Pozdrawiam ponownie Roxy dwa sześć dziewięć cztery trzy pięć sześć. Yy, nie jest ona online i właśnie chciałam ją pozdrowić, bo ona yy, wczoraj też napisała i była dla mnie dzisiaj miła i w ogóle co ja kliknęłam? Nie, nie kupuję V I P-a. Yy, może kiedyś tam indziej nagram jak... No ej. Jak kupuję V I P-a. Yy, na razie nie mam zamiaru kupować na moim koncie, nie mam zamiaru wydać hajsu. Yy, w miesiącu wydałam za dużo hajsu i po prostu no. Yy, pff, tutaj sobie coś... Aha. Możecie mnie zaprosić do niej, jakby ktoś chciał. Mm. Mm, a dodam Anele, bo, bo czemu by nie? Mhm. Jedna rzecz mi została. Uff. No, dałam sobie listę.
Może jakiś status kreatywnie. Już. Możemy wejść na to trzecie konto. Nie wiem, po co mam tyle kont, ale zawsze trzeba być przygotowanym na kradzież. Poza tym moje konto jest na ułamku, bo ja nie znam hasła do e-maila, który mam. I właśnie tutaj wtedy jak mi ktoś zmieni hasło, to nie będę wiedziała. Dobra, kończę ten odcinek, żegnam się z wami, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.